Uważam, że jak Nathan Marcoń bił się z Adrianem Polakiem, to ten brak zgody na poruszanie tematu mamy Adriana Polaka był konsekwentnie łamany, w cwany sposób był konsekwentnie łamany. Uważam, że jak Sergiusz, jak Sergiusza dziecko było atakowane na galach fightowych na samym początku, to Fame dawał na to zezwolenie, założył sobie białe rękawiczki że oni na to wpływą nie mają, bla, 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 oni się z tym nie zgadzają, ale mimo, że się nie zgadzali, to pozwalali. Pozwalali. Tak, taka jest prawda. Było takie coś na zasadzie, nie wolno ci, ale w sumie jak powiesz, to git. I dopiero potem, kiedy było oburzenie społeczne, to wtedy faktycznie zaczęto to egzekwować. Dlatego, że już w tamtym momencie bali się konsekwencji płynącej z, ze środowiska odbiorców. Więc to było po prostu pod zwykłym przymusem. Więc to zdanie, że nie było i nie ma zgody na poruszanie tematów rodzin jest kłamstwem. Zgoda była. Być może teraz się skończyła. Być może, ale to jeszcze, to jeszcze zobaczymy. I czytając dalej: Nathan Marcoń był informowany przez szefa Fame Rafała Pasternaka o surowym zakazie dotykania takich tematów podczas konferencji czy programu. Być może tak było. Podczas programu Face to Face zdecydowało się na złamanie tych zasad. Tak było. Z tego powodu informujemy, że zawodnik nie otrzyma wypłaty za walkę na gali Fame the Freak. Dodatkową karą jest brak zgody na wypożyczenie do innych federacji do odwołania. Czyli stąd wychodzi, wychodzi z tego oświadczenia, że kara, którą dostał Nathan, nie wynika z jego słów w oktagonie, tylko wynika tylko z tego, co powiedział na face to face. Więc dla mnie to oświadczenie wygląda jak coś, co zostało napisane przed galą i mieli w planach puścić to po gali. Innymi słowy chcieli... Na tana, żeby ten zawalczył dla nich za darmo. Serio, są pojedyncze osoby na czacie, które uważają, że jest to fair. Fer jest żeby ktoś poświęcił 3 miesiące życia, na przykład na przygotowania, na promocję wszystkiego i tak dalej i żeby dostał karę finansową dopiero parę dni po tym, jak dana słowa powiedział, tylko po to, żeby za darmo zawalczył. To jest totalnie białe zachowanie, które należy piętnować, żeby do takich rzeczy nigdy nie dopuszczać. Pamiętajcie, że dzisiaj ktoś oszukuje twojego sąsiada, a jutro oszukają ciebie. Jak nie wstawisz się ku za sąsiadem, to potem nikt nie wstawi się za tobą. I dlatego mnie bardzo cieszy to, co się w komentarzach wydarzyło, bo dużo osób wyraziło y, oburzenie i dzięki temu to gówno, p... bo inaczej tego oświadczenia nazwę, zostało zmienione. No więc tak, tak wyglądało to, tak wyglądało to oświadczenie i teraz taka, taka luźna myśl się pojawia i to przede wszystkim, tak bardziej, k... żeby sobie porozmawiać i zobaczyć, jakie jest wasze zdanie. Czy ja jestem... Pośledzony sobie coś, mawiam czy faktycznie trochę tak jest? Nie uważacie, że jak mamy zawodników freakowych, którzy żyją tylko z walk, nie mają kanałów na YouTubie, nie mają firm, czy jakichś innych tam rzeczy, które dałyby duży dochód? To te osoby nigdy nie mówią niczego złego na federację. Nie zauważyliście, że te osoby nawet jak są w dupę, to udają, że im się Dupie podoba, nigdy część zawodników nie postawiła się decyzji federacji, nawet jeżeli te decyzje były klunięciem w mordę. Ja mam takie pytanie teraz do tych, do tych wszystkich, którzy którzy mają taki sposób rozumowania w tym biznesie. To wy, kurwa, poniekąd, nie bezpośrednio, ale pośrednio doprowadziliście do tego, że macie. Kurwa, Teraz monopol i zobaczymy, czy będziecie dostawali walki, jak nie będziecie robić to, czego ktoś od was oczekuje. Czy będziecie mieli gdzie pójść. Macie kawa monopol. Nie potrafiliście otworzyć mordy i powiedzieć, że pewne zachowania są krzywe, kurwa, i nie wypada. Teraz macie monopol i się kurwa, męczcie. I kurwa, w dupę. I jak was kurwa, wszystkich zaduszą finansowo, to jestem pierwszym, który się na was odleje. Kurwa. Zasłużyliście na to. Oni nawet nie potrafią zadbać o własne interesy. Oni mózgu kwa, nie mają. Oni wychodzą z założenia, że jak ktoś im zapłaci 100 tysięcy, to jest kwa, super i oni wygrali życie na loterii. I jak ktoś im kwa, klapsa w dupę da, to zajęczą, mówiąc: A! Ale fajnie. No, na szczęście jeszcze jest sekcja komentarzy, i sekcja komentarzy wywalczyła to, że to oświadczenie, które może sobie dupę podetrzeć, zostało zmienione. Tak by the way, po tych słowach, ja nie wiem, czy jeszcze dostanę ofertę walki w fejmie, ale powiem szczerze, leję na to. Jak dostanę, to dostanę, jak nie dostanę, to nie dostanę. Ja, ja tego nie potrzebuję. Nie ja mam jakiejś wielkiej chęci uczestniczenia we freakach. To jest bardziej na zasadzie, jak wpadnie dodatkowa gotówka, to git, jak nie wpadnie, to też i Prime jest? No właśnie Prime... Prime'a nie ma. Prime'a nie ma. Prima nie ma, stary. Prime jest tylko na papierze. Po pierwsze, Fame ma taki monopol, że jak Fame powie nie bijesz się w Prime, to nie zawalczysz. Po drugie, Prime na dzień dzisiejszy jest zwykłym wasalem Fame'u. Prime jest takim trochę przydupasem Fame'u i jest od nich zależny w 100%. Prime... Nie pierdnie bez, bez wiedzy Fejmu. Są na ich kroplówce. I Prime nigdy nie weźmie żadnego zawodnika, jeżeli Fame powie nie wolno. No Ale po, po, pojawiło się nowe oświadczenie. Ja go jeszcze w całości nawet nie czytałem. Poza tym opowiem wam tak, Huluarowo Prime ma problem do Fejmu. Znaczy, Prime jest ułożone z fajmem, bo Prime nie ma wyboru, ale Prime ma ogólnie duży problem do Fameu, dlatego że Fame kradnie zawodników Prime'owi. Znaczy, przychodzi Fame i mówi, dajcie nam ta z jego. Oni mówią, ale to jest nasze nowe odkrycie, my na, my na Tazim chcemy budować sobie wizerunek. Oni mówią, dajcie nam Taziego. No i nie mają wyboru. I Mówią, no dobra, no to, no to macie, to przepraszamy. Nie mają wyboru, dlatego że Fame może ich zdusić. Patrzcie, Kaczor, BRS, gwiazda Prime'u, za chwilę wzięta do Fejmu. Taz gwiazda Prime'u, za chwilę wzięta do Fejmu. Ci zawodnicy akurat zyskują na tym, że idą do Fame, ale... No mówię Wam, no jakby cloud, znaczy Prime jest tak trochę pod butem tego Fejmu Dora, mamy nowe oświadczenie, przeczytajmy. No i okej, okay, jest tak. Drodzy widzowie, informujemy, że zakończyło się posiedzenie zarządu federacji. Władze fame podjęły decyzję dotyczące konsekwencji dyscyplinarnych względem trzech osób. Jeden. Denis Załęcki otrzyma wynagrodzenie pomniejszone o 30% względem kwoty ustalonej w pierwotnej wersji kontraktu. Kara finansowa jest konsekwencją rażącego złamania regulaminu walki. Dodatkowym czynnikiem, który miał wpływ na decyzję, Zarządu było zachowanie jakiegoś, dopuściły się osoby z narożnika Denisa Załęckiego. I ogólnie uważam, że jest to słuszna decyzja osobiście. Uważam jednocześnie, że jest to decyzja, która jest podyktowana sekcją komentarzy, ale nie ma to znaczenia. Grun, jest słuszna. Natomiast dziwi mnie to. Jak bardzo zmienili zdanie o 180 stopni, bo wczoraj chcieli dać pieniądze Natana Marcona Denisowi Załęckiemu, a dzisiaj chcą odebrać pieniądze Denisowi Załęckiemu. No tak, ale w sumie to hasło względem kwoty ustalonej w pierwotnej wersji kontraktu. Po co było dodane w pierwotnej? Mamy drugi podpunkt: Natan Marconi otrzyma wynagrodzenie pomniejszone o 20% względem kwoty ustalonej w kontrakcie. I tutaj nie ma pierwotnej wersji, jest tylko kontrakt. Kara finansowa jest konsekwencją zachowania zawodnika podczas jednego z programów na żywo, w trakcie którego Natan zignorował polecenie ocenie szefa federacji i mimo wcześniejszych zapewnień, w sposób bezpardonowy zaatakował bliskich Denisa Załęckiego. Wbrew wcześniejszemu komunikatowi, Natan Marco nie otrzyma pozostałą część wynagrodzenia. Zmiana decyzji federacji wynika z dokładnej analizy przebiegu wczorajszego komen eventu. Co tam było, kurwa, tak szczerze do dokładnej do, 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 do analizy? Co to jest za pierd... Co w dzisiaj, sensie, spokoj. Ta decyzja jest dużo lepsza niż decyzja wczorajsza, bez dwóch zdań. Ale mówienie o tym, że na nowo wszystko musieli ku... analizować, tam nie było czego analizować. To, to nie jest ku... Rozprawka z języka polskiego napisana przez Einsteina. Tylko jest to kawałka, walka, która trwała 15 sekund, i w 15 sekundach ktoś zapisał trzy stokerki co nie analizowali. Oni siedzieli oglądali 15 sekund przez dwie godziny klatka po klatce, patrzcie, co nam się działo. Czyli mamy 30% wynagrodzenia zabrane Denisowi 20% wynagrodzenia zabrane Natanowi, mamy trzeci podpunkt, członek teamu Denisa Załęckiego, który po zakończonej walce z okowo Ciosa otrzymuje dożywotni zakaz wstępu w jakiekolwiek roli na wydarzenia organizowane przez Federację Fame